La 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 la, kuchnia plebana. Nowy rok bierze, w jasełkach leży, a kto, kto? Kuchnia Plebana, z wami od rana. Kolejny sezon grzewczy przed nami. Tym razem w Anno Domini dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pleban Greg dzisiaj wita bardzo serdecznie wszystkie kochane dzieci, cudownych rodziców i wspaniałych dziadków. Z nami w tę drugą niedzielę Bożego Narodzenia będzie nasza pani dietetyk Karolina, która, pamiętamy co było jeszcze przed Nowym Rokiem, pokaże nam, co można zrobić z tego, co zostało ze soku, nie tylko z buraka. Nowy rok bierze, w jasełkach leży, a kto kto? Słowo stało się ciałem. Tak, Jezus jest obecny pośród nas. Zapraszam do wysłuchania Słowa Bożego. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Co dalej o tym słowie? Mamy przed sobą kolejny rok kalendarzowy. Witamy Was serdecznie w nowej odsłonie Kuchni Plebana. Tym razem po nowym roku. Będzie się działo, będzie wiele finałów, finałów i też tutaj w tej kuchni będą powstawały kolejne arcydzieła, które zagoszczą także na Twoim stole, w Twoim domu. Zatem zapraszamy. Pleban Greg i dołączy zaraz do nas nasza pani dietetyk Karolina. A powiem Wam w tajemnicy, że za tydzień pani Karolina będzie nam mówiła, co to znaczy być dietetykiem. Za tydzień nieźle też będzie się działo.
O, najlepszy dźwięk sylwestrowy, prawda? A to jest bardziej noworoczny, bo to jest nowość. Dwa słoiki mamy.
Taki tępy.
Takie trzy łyżki, które były już w poprzednim sezonie. No ale dzisiaj znowu w dwóch rzędach. Dużo materiału, a to mi tak znajomo wygląda.
Tak, to są,
Buraki, marchew, jabłko.
to są nasze resztki z soku.
I dołożymy, i co teraz wymyślimy?
Dołożymy i wymyślimy brownie czekoladowe z buraka marchewki.
Przepraszam.
Czyli takie ciasto czekoladowe.
Bro co?
To jest ciasto czekoladowe, popularnie mówiąc. Zwykle ciasto czekoladowe robi się z większej ilości czekolady, a my trochę sobie oszukamy tą czekoladę.
My zrobimy brownie czekoladowo-warzywne. Czyli takie na pół fit.
Takie na pół fit, ale wykorzystamy warzywa, będzie błonnik, więc to wszystko jest ok. Zaczynamy przedstawianie.
Coraz bardziej mi się podoba to fit. Może przedstawmy teraz, co my do tego brownie fitowego wykorzystamy w tym nowym roku.
A więc zaczniemy od jajek.
Ja mam tutaj krótką uwagę. Moja pani na maturze powiedziała, że wypowiedzi nie zaczynamy od a więc.
O, przepraszam.
Tak jest nowy rok.
Mhm, no dobrze, to będę się pilnować.
A więc nasza pani dietetyk Karolina rozpoczyna. Proszę.
Mamy na początek jajka. Już sobie je rozdzieliliśmy, żeby nam było łatwiej, bo będziemy bili białka i do tego do, dorzucimy jajka.
Ulubiony produkt pani dietetyk Karoliny,
Yy, tak, to będzie dodane też do jajek ubijanych.
czyli cukier.
Cukier.
Tu mamy coś w słoikach, to jest dla nas nowość.
Yy, cynamon i kakao.
To już mieliśmy. Oczywiście nasze sławne trzy łyżki. Pozdrawiamy tych wszystkich, którzy się pytali, o co chodzi z trzema łyżkami. Teraz mamy olej, ale to jest olej z wieloryba.
Yy, tak, olej. Yy, nie, to jest olej roślinny.
Dobrze, to znamy. A tutaj jest bardzo dużo.
Yy, tutaj mamy mąkę pełnoziarnistą, może być orkiszowa. My tutaj akurat korzystamy z orkiszowej, yy, czyli znowu tej zdrowszej, która ma więcej składników mineralnych, witamin yy, i błonnika. I jeszcze dodatkowo mamy tutaj sodę oczyszczoną i tak, i proszek do pieczenia.
To to białe.
My sobie to wymieszamy, żeby, yy, tak, żeby już to było ładnie wymieszane.
To też białe. Czy ja już wymieszam, żeby nie można było rozdzielić, prawda? Dobrze, już jest rozmieszane. A tutaj
Mamy malinki. Maliny będą do dekoracji i do smaku. Będzie się unosił za chwilkę piękny zapach malin, jak będziemy piekli.
w drugim rzędzie oczywiście jest nasza czekolada.
E, tak, mamy pół tabliczki czekolady, którą sobie rozpuścimy na wrzątku.
Nie pytam się, co pani dietetyk Karolina zrobiła z drugą połową czekolady. Kontynuujmy.
<laughs> No zjadła.
Mamy tutaj yy, prosto z Włoch.
E, orzechy.
Już mamy je zmielone, tak?
Już mamy je zmielone. Można oczywiście dodać migdały.
Można dodać migdały.
I to są wszystkie nasze składniki, z których dzisiaj powstanie pyszne ciasto.
Pyszne ciasto fitowe brown brownie.
Nie.
Fitowe, czekoladowe ciasto na buraczkach zrobione. Zapraszamy Was za chwilę.
La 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 la, kuchnia plebana. Czekolada. Szoko czekolada. Jak to jest z tym Panem Bogiem? Ktoś go stworzył?
Nie, on zawsze był.
Oczywiście. Dzisiejszy fragment Ewangelii Świętego Jana, zwany także prologiem, czyli początkiem, o tym nam przypomina. Na początku było Słowo. Tym Słowem przez duże S, Logos, jest Jezus Chrystus. Co też będziemy z tą dzisiaj czekoladą i tym sławnym ciastem
Brownie
brownie
lub ciastem czekoladowym po prostu.
po prostu nafitowo robili. Jaka jest kolejność działania dzisiaj?
Zaczynamy jak zwykle od białek.
To specjalistką od białek jest nasza pani dietetyk Karolina.
Czyli ubijamy białka z cukrem.
Z cukrem.
Tak, z cukrem, tylko najpierw ubijam, nie?
Chcę wytłumaczyć się, o co chodziło z tymi trzema łyżkami. Wtedy chodziło o trzy łyżki miodu. Dzisiaj natomiast mamy znowu trzy łyżki, bo one będą potrzebne do kakao. Chodziło o to, że nabieramy trzy łyżki, ale by zobrazować, jak te trzy łyżki wyglądają, po prostu wyłożyliśmy trzy łyżki. Dzisiaj trzy łyżki są inne, bo każdą będę do czegoś innego używał. Pozdrawiam wszystkich, którzy to teraz przyjęli i trzy łyżki wyciągnęli. Zabieramy się za ubijanie białka z cukrem. Sprawdzimy?
Mm.
Spra- ja sprawdzałem kiedyś tam.
<laughs> No dobra. <laughs> Nie.
No dobra. Działa? Działa. Tak? Jest, jest.
Nie, nie, naprawdę już nie.
Okej.
<laughs> Więcej.
No, dobrze. Wszystko jest okej. Dobrze. To teraz cukier.
Mhm.
Ile łyżeczek?
Wszystko. Wszystko? Mhm. Dobrze, żółtka i białka ubite.
Oliwa zawsze na wierzch wypływa. Strumieniem oliwę podajemy i mieszamy.
Tak. Dobrze, jajka ubite.
Teraz, teraz moja ulubiona potrawa, trzy łyżki. Demonstruję, jak to wygląda w kuchni plebana. Pierwsza łyżka kakao.
Tak, można od razu... Aha, okej.
Druga łyżka kakao.
Trzecia łyżka kakao.
Kto te łyżki będzie mył?
Pleban.
I cynamon możemy od razu.
I cynamonu dodamy pół łyżki, aby nie narażać na straty kuchni plebana. Skorzystamy z całej łyżki i dodamy
Może być mniej.
pół łyżki cynamonu. I w tym momencie zmienia się konsystencja kolorystyczna. Szoko, czekolada teraz, bo to będzie ciasto przecież brownie, tak?
Tak.
Czyli czekoladowe. Wszystko?
Wszystko.
Cała tabliczka.
Pół.
To cała tabliczka z połowy.
Jakieś pokrętne <laughs> myślenie, ale już tego nie ogarniam.
Czyli po prostu pół tabliczki. A ja nie zapytam, ta czekolada ma być gorzka, słodka, kakaowa, z orzechami?
Tak, może po, powinna być gorzka czekolada.
A można zmienić na inną?
Co najmniej siedemdziesiąt procent. Można, wtedy będzie, zależnie jaka będzie czekolada, to będzie albo słodsza, albo im bardziej gorzka, tym będzie po prostu bardziej taki intensywny ten smak.
Rozumiem. To co? Mieszamy.
Mieszamy.
Skoro każda łyżka do czegoś innego, no to teraz zabieramy się za te nasze wigilijne resztki.
Tak, tutaj już nie będzie nam mikser potrzebny.
Czyli rozumiem, że będziemy to teraz wszystko mieszać z tą konsystencją ciasta, które za chwilę stanie się nim, jak dodamy mąkę oczywiście, prawda?
Tak. Możemy od razu też orzechy dodać.
Dodajemy orzechy.
Mieszamy.
Powiem tak, wyszło bardzo kolorowo i znowu jest czekoladowo.
Pachnie czekoladą.
Cynamonem również.
I możemy.
Marchewką, buraczkami, jabłuszkiem, czyli świętami. A przypomnę, że już mamy nowy rok
I teraz możemy dodać już, bo ładnie się konsystencja taka ładna zrobiła.
za sobą. Tak? Piękna. Czy to można samodzielnie też zjeść?
Więc nie próbowałam. Może lepiej nie.
Nie? No dobrze. Ja uważam, że będzie to świetne.
To możemy od razu...
Przed dodaniem mąki myślę, że jedno dziecko też może spróbuje. Yy, Pani dietetyk Karolina, ktoś tam puka.
Mam się odwrócić.
Świetne.
Mmm, pycha.
Mm. Dobrze, że mamy trzy łyżki. Teraz mąka, ale nie tylko mąka.
Mąka.
Przypomnijmy, że jest soda
Mąkę wymieszamy z tą sodą i proszkiem i wsypujemy na samym końcu.
i proszek do pieczenia.
I też mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji.
O, muszę powiedzieć, że fantastyczne ciasto się robi. No i jeszcze maliny, domyślam się, że chyba nie wszystkie, tak? Czy wszystkie?
Maliny damy na koniec zupełnie. Już na... O. No, myślę, że ciasto...
Teraz już nie będę próbował, bo jest proszek do pieczenia, a już taki duży nie chcę być, jak jestem.
Tak, teraz już mamy... Tak, i teraz możemy tak naprawdę włożyć już do blaszki i malinami.
A maliny?
Maliny dopiero jak będzie placek na blaszce.
A, czyli będziemy ustrajać malinami, tak?
O tak, ustrajać malinami.
To za chwilę się widzimy i placek malinami stroimy. To co, przystępujemy do działania. Ciasto wymieszane i będziemy je nalewać na blaszkę.
Tak, i będziemy je nalewać tutaj do blaszki.
Dobrze.
A jak to jest, proszę księdza, skoro Pan Bóg był zawsze, to jak to jest, że przychodzi na ziemię?
Chodzi tobie o słowo Ojca, czyli Pana Jezusa.
Hmm?
To długa historia, więcej o nim w Piśmie Świętym, ale tak pokrótce mówiąc, Pan Bóg tak kocha człowieka, że nie zostawia go w grzechu i pragnie jego szczęścia, dlatego posyła swojego Syna, aby o tym przypomniał, że człowiek ma prawo dostać się do Królestwa Bożego i zaufać na nowo Bogu, który go kocha. A więcej na lekcjach religii.
Okej. I teraz trochę rozsmarowujemy.
To ciasto teraz rozsmarowujemy.
Tak delikatnie, żeby było równo.
A, a dopowiadając do pani dietetyk Karoliny pytania, to trzeba jeszcze przypomnieć sobie, co przeżywaliśmy właśnie w tym czasie od Wigilii i czasu Bożego Narodzenia w naszych domach. Dzisiejsza druga niedziela Bożego Narodzenia jest taką swoistą klamrą zamykającą ten czas, bowiem przypomina nam święty Jan przepięknie, chociaż bardzo mądrze, jak to jest z Panem Bogiem, który do nas przychodzi i zamieszkuje pośród nas. Stał się dzieckiem.
Mhm.
I myślę, że każdy ze słuchających tutaj rodziców wie o tym doskonale, co już mówiliśmy niejednokrotnie w naszej kuchni plebana, iż dla dziecka jesteśmy w stanie zrobić wszystko. I Pan Bóg dlatego staje się jednym z nas, podobnym do nas, do wszystkiego oprócz grzechu, żeby człowiek był w stanie zrobić dla Pana Boga wszystko. A jak to jest w życiu? Za chwilę się widzimy na malinowo. A może nie będziemy tego odkładać i zrobimy to od razu, prawda?
Mhm. Zróbmy od razu.
Oczywiście.
I teraz po wierzchu można delikatnie powciskać, nie powrzucać.
Tak, powciskać. Tak nie mogę robić.
To nie jest yy, koszykówka.
Tak nie mogę robić, tak?
No, za chwilę będziemy wszyscy w, w brownie.
Czyli tak nie mogę robić. Czyli tak nie mogę robić.
No nie, a nie mogę, ale robię.
Nie mogę tak robić, tak? Oczywiście, że tak nie mogę, ale ja dam się wykazać. Proszę bardzo.
Świetnie. Cudownie.
Rewelacja, naprawdę. Nie widzę różnicy.
Jak to nie?
Jest to robione spokojniej, może bardziej symetrycznie, ale mnie też tam troszeczkę symetrii pozostało.
Mogą być te maliny takie zamrożone, bo ktoś sobie może pomyśleć, skąd mamy maliny o tej porze roku. A mrożonki jak najbardziej można spożywać zimą jako taki zastępnik świeżych owoców, których nie mamy teraz za dużo. Więc spokojnie mrożenie warzyw i owoców jest ok.
Kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie. Więcej o tych tajemnicach dietetycznych już za tydzień w niedzielę Chrztu Pańskiego. My za chwileczkę się widzimy na finale finałów. Natomiast znikamy na dłuższą chwilę, dowiemy się, ile czasu potrzebujemy dla tego ciasta czekoladowego, bo za chwilę on znajdzie się w naszym piecu. Widzimy się za chwileczkę. Pozostańcie z nami. Powiem Wam w tajemnicy, że pani dietetyk Karolina na chwilę zniknęła. Sam spróbuję to ciasto po trzydziestu minutach w piekarniku, po termoobiegu i jeszcze sto osiemdziesiąt pięć stopni. Hmm, dobra. Zjem do końca, żeby nie było widać, że zniknęło trochę. Mhm. Łe, przeciąłem papier. Wszystko się wyda. Tak, tak, pani Karolino, już, już jest, tak. A my cichutko. Zapraszam.
Jak tam? Dopiekło się?
O, super, naprawdę.
Ile w piecu trzymaliśmy?
Wszystko, trzydzieści minut.
A, a czemu to jest takie... Hm. Co tu, czegoś tu brakuje, co?
Ja nic nie wiem, ja nic nie wiem. Jak obejrzę Kuchnię Plebana, to powiem, ale ja dzisiaj nic nie wiem.
Takie mam trochę wrażenie, że co ksiądz mówi, jakby coś miał jednak w buzi.
No mam zęby, język, ślinę.
Nie, nie, tak trochę jakby... No a co, chociaż dobre?
Yy, bardzo dobre.
<laughs> Bardzo dobre.
Yy, to się nazywa ciasto czekoladowe, czyli
Brownie z buraka i z marchewki.
niesamowite, słuchajcie, smaki. Coś wyjątkowego. Yy, też te maliny robią swój smak i czuć tą czekoladę. Pamiętamy ciasto, jaką miało konsystencję. Natomiast już sobie wyobrażam, jak to podamy. Ja bym to widział na białym talerzyku, żeby to się tak ładnie odbijało. Dodał może do tego gdzieś tam malinkę. No i jeszcze coś słodkiego byśmy dodali.
Zobaczymy, co się da zrobić.
Czy to rzeczywiście jest dietetyczne?
Czy marzenia się spełniają?
Właśnie, ale czy to jest dietetyczne ciasto? Widzimy się na finale finałów już za chwilę. Kiedyś może opowiem Wam, dlaczego warto czekać do końca, kiedy jesteśmy na uroczystościach i pojawia się łyżeczka. Trzymajcie mnie za słowo. Tak, tak, kochane dzieci. Tak, tak, drodzy rodzice i cudowni dziadkowie. Przed nami finał finałów. Droga pani dietetyk Karolino, w uznaniu zasług dla kuchni Plebana, dzisiaj to pani Karolina otrzymuje łyżeczkę i niech sprawdzi również, jak to ciasto smakuje, bo przyznam się szczerze, że ja spróbowałem wcześniej, chociaż nie było tak pięknie przyozdobione.
Ja myślę, że ponieważ ja wiem, jak to smakuje, to ja bym się cieszyła, jakbym zobaczyła y, Grega Plebana i jak je. I czy mu smakuje.
Myślę, kochane dzieci, że wszyscy chcielibyśmy zobaczyć, jak z naszych stołów, gdy na talerzu pojawi się to ciasto czekoladowe, zniknie ono z apetytem. Dlatego zachęcamy Was, aby je przygotować, a już za dwa tygodnie rozwiązanie konkursu związanego z Bożym Narodzeniem. Wiem, że tak długo czekacie, ale tych prac tyle spływa, że mamy trudności w wyborze. Dlatego też za dwa tygodnie myślę, że wspólnie z panią Karoliną dokonamy wyboru, prawda?
Zobaczymy.
Zobaczymy. No to jak z tym Panem Bogiem? Stworzył go ktoś?
Nie.
Pan Bóg jest wieczny.
I Kuchnia Plebana żegna się z Wami. Za tydzień znowu się widzimy, ale w nieco dietetycznej odsłonie. Bardzo dziękuję Wam, kochane dzieci, wspaniali rodzice i cudowni dziadkowie, za dzisiejszą odsłonę. Z naszym ciastem,
Brownie czekoladowym,
z burakami,
marchewką, jabłkiem,
orzechami.
czekoladą.
Życzymy Wam po prostu smacznego. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
La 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 la, kuchnia plebana. La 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 la, kuchnia plebana. Pięknie. Sam siebie nie poznaję.
Trochę słyszę.
No bo to są inne wypełnienia i przez to są inne dźwięki.
Tak, wiem.
Ale pan jest mądry. Ale to wymyślił ten pan, nie? Za konsoletą, żeby to było jasne. To jest naprawdę niezłe. To może być niezły przebój. Teraz wspólnie wszyscy razem. Powtórzmy. La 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 la, kuchnia plebana. La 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 la, kuchnia plebana. Wow!